Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kasie. Tym razem, jak widzicie, po nazwie chciałam przerobić Cyntię na taką Cyntię modową. Fakt, że ona ma mody jakieś tam, ale dosłownie to jest chyba szminka i chyba dół od piżamy, nic więcej, także ona jest taka naturalnie piękna. <laughs> Nie, w każdym razie chodzi mi o to, że chciałam ją zobaczyć właśnie w modach. I tak po prostu ja lubię sobie często posprawdzać simów, jakby wyglądali z modami. I chciałam też właśnie, żebyście wy zobaczyli, żebyście wy ocenili, jak wam się bardziej podoba, bo ja po tym, co tutaj zobaczyłam, zresztą ja już to wcześniej wiedziałam, ale po tym, co ja zobaczyłam, właśnie jak już ją stworzyłam, bo też chciałam ją stworzyć na zasadzie takiej, żeby wyglądała, wiecie, żeby miała warkocza faktycznie, żeby miała delikatny makijaż, mniej więcej taki sam, żeby wszystko było tak samo, tylko że w wersji z, z modów właśnie, więc taki efekt chciałam osiągnąć. I stwierdzam, nie wiem jak wy, jestem bardzo ciekawa waszego zdania, ale ja osobiście stwierdzam, że bez modów sto razy lepiej, w sensie ja wam powiem, że jeśli chodzi o C A S, w sensie o filmy z C A S-a, to uważam, że z modami są trochę ciekawsze, aczkolwiek jeśli chodzi o rozgrywkę, to zdecydowanie simowie tacy domyślnie, tak jak wyglądają, najbardziej mi się podobają. Aha, jeszcze co mam domyślnie w Cyntii z modów, to mam kolory oczu, w sensie to są dokładnie takie same oczy, tylko mam rekolory pobrane. No i, i to jest tyle, to nic więcej tam nie mam. Także może ona nie do końca jest taka super czysta, no ale to są, to jest kwestia, no w zasadzie jednych oczu i pomadki. Yy, także pomyślałam, że może zrobię nawet ankietę, ale nie jestem pewna. Zrobię chyba ankietę na yy, w społeczności na YouTubie. Także tam możecie głosować, czy Cyntia z modami, czy Cyntia bez modów. Bo jestem bardzo ciekawa. No bo ja mówię, że uważam, że z, bez modów zdecydowanie lepiej, ale mówię, wiem, że zdania mogą być podzielone. Wiem też, że nie brałam tutaj pod uwagę takich modów maxis match, bo to też jakby to teoretycznie są mody i nie wyglądają jak z gry, ale trochę jednak jak z gry, wiecie o co chodzi, nie? W sensie inaczej, one wyglądają jak z gry, ale jednak widać, że one nie są z gry. No na pewno rozumiecie, o co mi chodzi, także taki krótki filmik stwierdziłam, że, że możemy sobie sprawdzić. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania i myślę, że będę kończyła, bo nie chciałam, żeby ten film był za długi, bo to jest tylko strój codzienny jednej simki, także nie ma co marnować waszego czasu. No i tyle. Także mam nadzieję, że wam się taki filmik podoba. Dajcie znać, co byście jeszcze chcieli zobaczyć, czy takie coś wam się podoba. No i tyle. Ja was zapraszam do oceniania, komentowania, subskrybowania na Instagrama, na grupę, linki w opisie. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!